Tak, myślę, że tak jak już kiedyś rozmawialiśmy wcześniej, ten mecz z Górnikiem Zabrze był dla nas taki bardzo istotny i przełomowy, bo to był bardzo dobry mecz pod wszystkimi względami dla nas. Oczywiście zremisowany Turza Śląska, wygraliśmy 5-0, no ale też nieporównywalna skala była trudności z Zabrzem, a z Turzą i myślę, że te dwa mecze, głównie kładę nacisk na ten mecz z Zabrzem. Mam nadzieję, że były dla nas przełomowe i teraz też pójdzie to wszystko w dobrym kierunku, że te kolejne mecze, a mamy <laughs> znowu trzy bardzo trudne mecze, bo mamy teraz Karkonosze, później Śląsk, później Kluczbork, także mam nadzieję, że na te mecze będziemy przede wszystkim gdzieś mentalnie przygotowani dużo, dużo lepiej. Też strzeliliśmy w dwóch meczach 8 bramek. Mam nadzieję, że to też będzie miało wpływ na nasz zespół i gdzieś wszyscy znowu wierzymy, że potrafimy grać, wygrywać, strzelać bramki, grać efektownie i efektywnie. Także mam nadzieję, że to wszystko teraz wróci do normy.
Czas na mecz z Karkonoszami, które wiosną są na dość wysokiej półce, nawet 3 punkty więcej niż Karina zdobyły, ale w poprzedniej rundzie znaleźliście sposób na tego rywala. Jak będzie w tej, też znajdziecie, tak samo zagracie?
Mecz meczowi nierówny. Oczywiście w tamtej rundzie wygraliśmy mecz. Była inna sytuacja. Na tamten moment Karkonosze były w dołku i my żeśmy to wykorzystali. Dzisiaj jest zupełnie inna sytuacja. Karkonosze są naprawdę w dobrej dyspozycji. Przede wszystkim mają bardzo dobry zespół, jeśli chodzi o personalia. Tam nie chciałbym się powtarzać po innych, no ale sam Przybylski jest tak dużą wartością, że potrafi w pojedynkę rozstrzygnąć mecz na korzyść Karkonoszy, a dodajmy do tego pozostałych piłkarzy. Tam jest naprawdę bardzo dużo jakości, bardzo duże jak na trzecią ligę nazwiska i też zespół funkcjonuje w tej rundzie też naprawdę bardzo dobrze. Widać, że tych bramek dużo nie tracą, ale też strzelają w każdym meczu. No będzie to bardzo dla nas trudny mecz, ale też z dobrym zespołem i też wydaje mi się, że z mojego punktu widzenia my wolimy grać takie mecze z takimi dobrymi zespołami, gdzie można też się gdzieś skonfrontować i zobaczyć, w jakim miejscu my jesteśmy, czego nam brakuje, co robimy dobrze. Także te mecze, które teraz nas czekają, począwszy od Karkonoszy, też będą dla nas fajne mecze i myślę, że dużo też nam dadzą.
Każdy zespół pewnie ma też słaby punkt. Karkonosze mają taki?
Nie wiem, no zobaczymy jutro. Jesteśmy już jakby po analizie, ale to wiadomo, to wszystko jest teoria, w teorii to wszystko gdzieś zupełnie inaczej wygląda. Później przychodzi boisko, przychodzą presja, emocje, jakieś tam inne rzeczy i niekoniecznie zawsze można to zrealizować, co sobie zakładamy podczas mikrocyklu, czy też podczas analizy. Wiadomo, każdy zespół ma jakieś słabsze strony, lepsze strony, ale czy jesteśmy w stanie to wykorzystać, no to dopiero okaże się jutro na boisku.
To w takim razie do zobaczenia jutro na boisku. Dziękuję ślicznie, trenerze. Wszystkiego dobrego.